Dzisiaj porównamy ze sobą trzy kurtyny świetlne z diodami L E D. Pierwsza to tak zwany mikrodrucik. Druga to standardowa kurtyna znana ze ślubów czy oświetlenia świątecznego. Natomiast trzecia to absolutna nowość od Lunarise. Mikrodrucik będzie idealny do wystroju wnętrza, zatopienia w żywicy czy do zrobienia nastrojowej lampy z butelki. Jej cechą jest zasilanie z U S B. Natomiast sprzedawcy zazwyczaj nie dodają zasilacza sieciowego. Standardowa kurtyna może nam sprawić więcej przyjemności jako oświetlenie okien, parapetu czy barierki. Często stosowana jest jako oświetlenie zewnętrzne. Jej minusem są jednak nagrzewające się diody, które mogą doprowadzić do zwarcia, jeżeli wystawimy ją na ciężkie warunki atmosferyczne. Lunarise to kurtyna, która dzięki swojej wytrzymałości i wyglądowi genialnie sprawdzi się w środku, jak i na zewnątrz. Wodoodporne diody i złączki, napięcie bezpieczne dla ludzi i zwierząt, możliwość docięcia na odpowiednią długość i o dwanaście procent wyższa energooszczędność to tylko niektóre jej atuty. Po więcej wejdź na lunarise kropka e u.